Siemaneczko, w dzisiejszym filmiku chciałem Wam pokazać, w jaki sposób można zasilić konto w TrafficpowerLine, aby kupić pakiet startowy czy też pakiety reklamowe. Trzeba mieć konto na przykład tak jak ja na BitBayu. I teraz tak, aby zasilić konto na BitBayu, klikamy sobie w zakładkę wpłaty. Ukazuje nam się taka oto zakładka i tutaj mm, macie wszystkie podane dane. Jest po prostu wszystko napisane, czyli jest podany numer konta, tak jak tutaj widzicie. Zaznaczę go teraz. Jest podana nazwa odbiorcy, adres, to wszystko będziecie musieli wpisać i koniecznie trzeba wpisać w nazwie po prostu waszą nazwę BitBaya, aby po prostu można było do waszego konta na BitBayu przelać pieniądze. A więc tak, jak już będziecie mieli przelane pieniądze, ja już mam, tak jak widzicie sto dwadzieścia złotych plus bitcoiny. Przechodzimy w zakładkę giełda. Przechodzimy w zakładkę giełda. Przesuniemy się troszeczkę w dół i klikamy szybka transakcja i chcę kupić bitcoiny za sto dwadzieścia złotych. Za sto dwadzieścia złotych kupię tyle bitcoinów, ile tutaj macie napisane. Bierzemy kup teraz i jak widzicie, transakcja została zrealizowana. I jak widać na moim koncie mamy tyle bitcoinów kupionych i zostało mi trzy grosze. I teraz tak, bitcoiny mamy kupione. Musimy mieć również założone konto na A D W Cash. I teraz tak, aby zasilić to konto, ja to po prostu zasilam konto z, właśnie z BitBaya bitcoinami. Przechodzimy w zakładkę Deposit. Potem przechodzimy Tutaj i widzicie, mamy bitcoiny. I teraz pytanie, ile dolarów chcecie przelać na to konto przez konto bitcoinowe? Ja sobie powiedzmy przeleję dwadzieścia siedem dolarów. dwadzieścia siedem dolarów. Klikamy na bitcoina i przelewając dwadzieścia siedem dolarów będziecie mieli zero przecinek zero cztery cztery siedem cztery sześć bitcoina. Sprawdzamy sobie na BitBayu, ile tych bitcoinów mamy. Bitcoin mamy zero przecinek zero pięć dziewięć, czyli równie dobrze możemy przelać tych bitcoinów troszkę więcej. Czyli wycofujemy się do tyłu. U góry wpisujemy na przykład dwadzieścia osiem. Bierzemy dalej. Mamy zero przecinek czterdzieści sześć, czyli możemy przelać jeszcze więcej. Wpisujemy dwadzieścia dziewięć. Ja chcę po prostu wykorzystać wszystkie bitcoiny, które mam. Mamy zero przecinek czterdzieści osiem, to jeszcze mogę troszeczkę dołożyć. Czyli powiedzmy trzydzieści jeden. I klikamy na bitcoina. Mamy zero przecinek pięćdziesiąt jeden. Powiedzmy, że chcę jeszcze, czyli na trzydzieści, zobaczymy, czy na trzydzieści trzy dolary nam wystarczy. pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt cztery, ja mam zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć. Ok, pasuje mi to. Klikamy, że przelewamy. Pojawia nam się takie oto okienko. I mamy tutaj podany adres bitcoinowy, na który przelejemy nasze bitcoiny. Czyli przechodzimy na konto bitcoinowe. Jestem na koncie bitcoinowym. Przechodzimy w zakładeczkę. Yy, klikamy w wypłaty. Yy, U góry zaznaczamy bitcoin. I teraz tak, kwota w bitcoinach. To po prostu skopiujcie sobie to, co ja kopiuję tutaj, bez tego B T C. Kopiujemy, przechodzimy na bitcoiny, kwota. Wklejamy adres. Adres bitcoinowy to jest to, co Wam tutaj pokazywałem. Adres bitcoinowy jest to to. I zaznaczamy ten adres.
Dobrze, mamy zaznaczone. Wklejamy. Kurczę, nie zaznaczyło się. To nic nie szkodzi. Zaznaczamy raz jeszcze. I kuźwa. Zaznaczamy raz jeszcze i oczywiście przepraszam, przepraszam Was, że tak mi się rusza ręka, ale nagrałem to z telefonu i troszkę, troszkę jest problem. Dobrze, wklejone tutaj w, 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 w komentarzu. W zasadzie nie musimy nic wpisywać, no ja sobie na przykład wpiszemy sobie przelew. Przelew. I teraz tak, z Twojego konta pobierzemy. Tutaj jest podana kwota bitcoinów plus prowizja za przelew. Widzicie, ja chciałem przelać zero zero pięćdziesiąt cztery sześć siedem pięć, a mamy na dole zero przecinek zero pięć pięć zero dwa pięć zero zero. No i okej, przelewamy, gdyż mam tyle na koncie bitcoinowym. Przelewamy, po prostu klikamy wypłać i jak mamy pokazane tutaj, przelew został zlecony do wykonania. Mamy OK. No i cóż, teraz musimy po prostu czekać, aż przelew zostanie nam przelany na Advance Cash. Mamy coś takiego jak transakcje u góry. Przechodzimy w transakcje. Aha, nie mamy tutaj jeszcze przelane. Momencik. To nic. Musimy po prostu poczekać, aż pieniądze zostaną nam przelane. Zwykle te pieniądze zostają przelane w po prostu kilku godzinach. Tutaj mamy powiadomienie, oczywiście, że środki zostały przelane. Tutaj mam powiadomienie, że pieniądze zostały wpłacone. No cóż, jak zostaną nam środki dodane, to nakręcę dalszą część, aby Wam pokazać, w jaki sposób można kupywać te paczuszki.
Cóż, co bym wam jeszcze chciał powiedzieć? TrafficpowerLine ogólnie wystartowało tak na maksa wystartowało około dwa dni temu. Eee, co by wam powiedzieć więcej? Rejestrujcie się oczywiście za darmo. Gdyby ktoś chciał dołączyć do mnie, zapraszam. Im szybciej się zdecydujecie, tym zajmiecie lepsze miejsce i będziecie zarabiać z większej ilości osób, które będą pod wami. Także myślę, że jest o co zawalczyć. Rejestrujcie się za darmo. Musicie wykupić tak zwany pakiet startowy, z którego i tak będziecie zarabiać. Pakiet startowy, pakiet startowy kosztuje pięćdziesiąt cztery, tak, pięćdziesiąt cztery dolary. pięćdziesiąt cztery dolary, o ile dobrze kojarzę, kurczę, już nie pamiętam. Momencik, pięćdziesiąt cztery dolary. Przechodzimy tutaj w zakładeczkę. pięćdziesiąt cztery dolary kosztuje pakiecik. Tak, pakiecik kosztuje pięćdziesiąt cztery dolary, tak jak tutaj widzicie. Jest to, moi drodzy, sześć paczek reklamowych. To jest takie minimum, po prostu dzięki któremu będziecie mieli naliczenia w programie. Naliczenia jak na razie są liczone tylko raz dziennie, ponieważ no jeszcze trwają jakieś tam modernizacje na, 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 na stronie w systemie, żeby to mogło płynnie działać. No ja zarejestrowałem się, już wam pokażę kiedy. Zarejestrowałem się, tutaj macie trzydziesty ósmy szesnasty. Mamy dwie linie zarobkowe, Network Line i Power Line. Ja zarabiam no niestety jeszcze z Network Line, ponieważ mam tylko jednego poleconego jak na razie. Jeśli będziecie mieli dwóch poleconych, automatycznie będziecie zarabiać z Powerline'a, są to dużo większe prowizje. No ja zarejestrowałem się tego dnia, trzydziestego. Program ruszył, tak jak Wam mówię, pełną parą praktycznie dopiero wczoraj, wczoraj. No i od wczoraj mam trzy przecinek sześć pięćdziesiąt sześć dolara. No myślę, że jest to, to nie jest to może jakoś dużo, ale jak na początek całkiem niezły wynik. Na razie mam osiem paczuszek. Tutaj macie na dole ile mam paczek. osiem, jak widać. Przymierzam się do kupna następnych paczuszek, dlatego chciałem Wam pokazać, w jaki sposób po prostu Można zapłacić za te paczki reklamowe. Cóż, jeszcze widzę, że nie mamy tych pieniążków przelanych. Ale możemy sobie sprawdzić. Mamy przelane dziś, przelew dzisiaj, przelew puszczony i piszę w kolejce. Słuchajcie, no taki przelew zwykle trwa około kilku godzin niestety. No i będziemy musieli poczekać, aż po prostu środki nam się pojawią na Advent Cash. Jak nam się pojawią, to będziemy to mieli tutaj. Ja mam jeszcze na koncie dolar dwadzieścia osiem. Jak nam się pojawią, to Wam nakręcę dalszą część. No cóż, Powerline wystartował. Jest nas już, myślę, około... No w sumie około. No cóż, przy starcie było nas około piętnaście tysięcy osób. Myślę, że jest nas więcej. Eee, Co wam tu jeszcze pokazać? No co, ogólnie wyklikujemy dziesięć reklam codziennie. Eee, dziesięć reklam codziennie. Jeśli mamy dwóch poleconych, zarabiamy z pełnej ilości osób. Jeśli mamy mniej tych poleconych, zarabiamy z mniejszej ilości osób. Pode mną, moi drodzy, jest sześćset osiemdziesiąt siedem osób, czyli z tych osób ja dostanę mm, prowizję. Jeśli dobijemy do tysiąca, to wiadomo, od tysiąca też programik daje, platforma daje po prostu prowizję. Jeszcze chciałem Wam pokazać, jak mniej więcej są naliczane prowizje. Te prowizje jeszcze są na razie w różnym stopniu naliczane i nie o tych samych godzinach. A więc mamy naliczone no przez te kilka dni tylko, tylko lub aż tyle. No myślę, że jest to dobry wynik, tak jak już Wam wspominałem. No i cóż, zachęcam do dołączenia do mnie. Myślę, że myślę, że każdy będzie mógł zarobić. Każdy będzie mógł zarobić. W razie pytań możecie pisać czy na fanpage'u, pod tym filmem, czy w wiadomościach prywatnych. Staram się Wam na bieżąco odpisywać. No i cóż, na razie tyle, bo, bo nie mamy jeszcze tych pieniążków przelanych.
No i musimy na razie poczekać. Jeśli nam się przeleją pieniążki, to Wam pokażę, co dalej robić. W razie pytań piszcie na fanpage'u, w wiadomościach prywatnych. Ja dorzucę oczywiście link. Ja dorzucę oczywiście link do Trafika, do TrafficpowerLine'a, do BitBaya i do AdvCash pod, pod tym filmem, abyście mogli mm, po prostu się zarejestrować bezpłatnie, obczaić sobie program. No i co? No myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. W razie pytań zachęcam do kontaktu ze mną. Bye bye. Słuchajcie, jeszcze wracając na chwilkę, bo zatrzymałem filmik. Tutaj w transakcjach, jak przejdziemy w transakcje, pojawiło nam się już przelew dzisiejszy z BitBaya. Jak sobie klikniemy tutaj, tutaj po prostu piszę, że jeśli będzie sześć akceptacji od BitBaya, to pieniądze zostaną przelane na AdvCash. I możemy sobie sprawdzić, ile tych akceptacji już jest. Akceptacji mamy... O, akceptacji mamy. Na razie transakcja jest w ogóle niepotwierdzana. Eee... Także niestety nic tutaj nie sprawdzimy. No cóż, pozostaje nam niestety dalej czekać, aż te pieniążki zostaną nam przelane. Jak widać, jeszcze tych pieniążków nie ma. No cóż, to poczekamy dalej. Jeśli tylko pieniądze zostaną przelane, bo to różnie bywa. Czasami się czeka godzinkę, czasami się czeka kilka godzin. Pieniążki zostały dodane. I teraz tak, przechodzimy do TrafficpowerLine. Przechodzimy w zakładkę My Wallet. Chcemy oczywiście kupić. Chcemy kupić. Przesuwamy się w dół. Mamy trzydzieści cztery dolary.
Hmm. Czyli mm, za dwadzieścia siedem dolarów kupujemy paczuszki. I to będzie... Aha, mm, nie da się tak, czyli musimy wziąć na mm, po osiemnaście dolarów. osiemnaście, ok. I klikamy, tutaj oczywiście wybieramy sobie procesor, z jakiego płacimy, czyli A D W Cash, bo na nie mamy pieniążki. Przelewamy, płacimy. Oczywiście zostanie po, pobrana prowizja. Klikamy dalej. Że potwierdzamy, tutaj jest potwierdzenie za A D W. Klikamy potwierdzenie. Przechodzimy do A D W Cash. Logujemy się do A D W. Przechodzimy w My Traffic Packs, Buy Traffic i tutaj klikamy dwie paczuszki. Oczywiście to z pierwszej linii klikamy i paczuszki mamy mm, kupione. Przechodzimy do statusu, do konta, czyli tak jak tutaj pokazuję. Limit nam się zmniejszył do sześciu paczek. I mamy kolejne naliczenie. Jak widzicie, z dzisiejszego mamy cztery trzydzieści pięć. No i to by było w zasadzie na tyle.